Elo, elo widzowie! Gram sobie w Granny multiplayer. A, Pet, hasło, room, join the room. Aha, nie mogę, sorry.
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie. To się przyszło.
Eee, A, B, C, nie, nie mogę.
Jeszcze raz musisz napisać.
Muszę się ja zrobić. E, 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 e.
Nie.
Halo! Widzowie! Czekaj. Nie wiem, taki problem mały jest. Mm.
Ja chyba nie będę nagrywał.
Em, widzowie, e, mm, widzowie, dołączyli.
O kur...
I, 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 i czekajcie widzowie chwilę.
What the heck is that?
Ja muszę tutaj ogarnąć jedną rzecz. Na pewno to, o, dobra. I quick. Dobra, ja może stworzę serwer.
Nie, jeszcze raz.
Ale nie, ja nie może tej samej nazwy geniuszu serwera.
Stylu samemu. Ze znajomymi.
Sam.
O. Join.
I ja idę rób.
Duże O, duże O, duże O. O, O, duże O. Duże O.
Nie mogę się dołączyć.
Mama.
Elo. Go. Tak jak nazwa mojego kanału na YouTube.
Mm. L Cox.
Nie. No chyba widzowie zagramy z, razem z moim kolegą. Więc ja sobie sam. Max Players dwa. Bot Grandpa tylko to jest najlepszy. Obiekt Random.
Mm.
Y, Easy Coffee.
Czekaj, jeszcze nie. Może, może uda się coś. Ostatni raz.
Spróbuję jeszcze raz zrobić ten serwer. Czekaj. Jeszcze raz tutaj spróbuję.
Napisz Cox Elo teraz.
Wiem. Yy, Cox.
Elo.
Elo.
Elo jest małej.
Cox Elo. Try trading room Cox Elo.
Ja Minecraft.
No trochę długo się tworzy.
A, to ja mam to poczekać.
Dobra, już.
Create.
Chyba się nie łączy, dobra. Zagram sobie sami, dołączy ktoś inny.
Dobra, teraz nie.
Mm. Dobra, gramy z nim widzowie. Nie wiem, co on potrafi.
Dobra, widzowie,
Mój...
Co za kłamcy!
to ja idę grać w Robloxa sobie.
Dlaczego chcą robić z ludzi głupców?
On tam będzie fajnie coś gadał, mój yy, kolego, brat.
Dobra, widzimy się w piwnicy. Dobra, w piwnicy jesteśmy.
O kur, zapomniałem, muszę dołączyć się do zwykłego. Gracz Sandbox.
Dobra. Oczywiście, jak, jak coś, jak, jak, mnie, jak mnie słyszysz, gościu, nagrywam. Kamera jest okej.
Dobra. Siema, piszek, papieżek. Haha, ale z ciebie bambik. Nie masz fałdolców.
Patrzymy. Tu nic.
Co ty, kurde, co?
Tu mięso.
Co ja zobaczyłem? Way.
Tu nic. Tu nic.
Way.
Też nic.
Ty pindo.
Jezu, widzowie.
Co to było?
A tobie co jest?
Nie, pinda, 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 pinda.
E, może ja jednak wyłączę ten dźwięk.
Co on gada?
Po chińsku.
Co się dzieje, widzowie Nikodema?
No co ty robisz? Czekamy na dziadzie. Idź, go.
Szmata!
Go, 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 go.
I'm eating hamburger. Nie, pinto, pinto, pinto.
Go.
Kurde.
Go!
Taki jesteś Maciek.
Go!
Spierdalaj. Co, co, co? E, doszedł kolejny update do Sandboxa. Widzowie, doszedł kolejny update do Sandboxa.
To sobie zagramy.
Że osoba, która trzyma osobę, może złapać osobę. Albo osoba, która trzyma coś.
Chodź za mną. Chodź!
Wypier papier mi stąd.
Otwórz! Tak, dobrze, dobrze. Handelki, nie potrzebujemy tego.
I'm eating cheeseburger. Widzowie.
Dobrze, chyba mnie słyszy. Mamy paralizator, więc jesteśmy w miarę bezpieczni. Mm, nie rozumiem.
Co się dzieje? Coś tam set picie, picie, mogę picie? O ty pindo komu.
O, weaponki, fajnie.
To muszę jeść ten hamburger.
Come on, chodź za mną, chodź. Chodź. Chodź.
Włącz sobie mikrofon, to on będzie też.
Mam włączony. Chodź. Ominąłeś ten.
Chodź tu, tu, Pindo!
Chodź. Chodź. Chodź, bierz.
Siema, elo, elo mordo. Patrz, mam drzewko.
Wziąłeś, wziąłeś. Nie drzyj się, panie.
Nie no, ja dołączam do innego serwera, kurde.
Jak to wygląda?
Ty pierwszy, panie. Ja nie mogę. Ty masz paraliz... Dobra. Ty rozumiem, że się nie boisz.
W przeciwieństwie do ciebie.
I się nie słuchasz. Idziemy sobie tędy, to sobie nie.
Oh no, I have luck, I have, I have luck.
Szukam.
I, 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 oh no, no.
Dobra.
Pindo. Wow, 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 tak jest.
Dobra, bierzemy sobie. Kurde, ścisz to moje widzowie nie, nie słyszą.
Jezu. Kultury trochę. Kultury nie
I see you! O! O Jezu, wcale nie mam shotguna. O kurde, co ja teraz biedny zrobię? Nic nie zrobię właśnie. Pewnie się zginął, sobie o ścianę. Nie, nie zginę, nie jestem taki.
Ja. Oh no. Please, mogę wyjść, mogę wyjść, ja się boję.
Eee, m, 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 gdzie jest tamten gościu?
No, moim botem się nie interesujcie.
Gdzie jest tamten gościu? Pytanko takim troszkę.
Rip?
O, tu! Elo!
I don't know.
Nie wiem, czy mamy słyszeć, czy nie. Tak szczerze, to chyba mamy gdzieś ten tego jest tak bardzo.
I don't.
O, weź ten obrazek, weź! Weź, dobrze, weź, no chodź. Ja mam shotguna, chodź, idziemy. Chodź, szybko. Dziadzia tu sobie leży, jak sami widzicie.
Nie.
Leży, pobawimy się dziadzią.
Nie, Pindo, nie mogę wyjść.
No i co to masz takie lagi, czy co? Go!
Jej. Thank you.
Go, go.
Szybko. Idę pizza.
Go, Marianku, go. Chodź. No on chyba już troszkę. Ale chyba mam wszystkie obrazki, prawda? O, już na górę włazi, to ja też sobie włażę. Idę za nim, nie wiem czemu tak mi się chce. Nie chcę mi się iść samemu, boję się. Nie pytajcie się. Tak, mam wszystkie obrazki. I ja pierwszy, Marianku.
Pindo.
W sumie ja mam ten.
Pindo. Nie, nie, nie. Wait. Mam dwadzieścia cztery korony, chłopie. Oj, I'm sorry, I'm sorry, bacon. A nie. Hamburger. Oh, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Hmm.
I don't kill bacon. I kill... I kill... Uh, uh,
Mamy amunicję, teraz patrz jak moje dziecko. Ale ja nie mogę strzelać. I... Czemu mi nie robisz amunicji, chamie? Dobra, i teraz tu. Pyk! I co, geniuszu, nie jestem taki głupi, jak sobie myślisz. Umiem niektóre rzeczy, nie, w przeciwieństwie do ciebie. No jesteś taki głupi. Teraz spadłeś z tego, no. No genialny jesteś, wiesz? Jeszcze dziadek ci zauważył. Widzicie, widzowie? Chwali się, że jest, jest, jest super, że jest super moc, że jest super mądry, super duper, ultra mega, hiper geniusz. A jest odwrotnie. Czemu ty nie dostajesz? To ja się tak rzadko nie dostaję obrażeń od mojego shotguna. O, teraz, teraz dostanie. Chodź, dziadzia, nic ci nie zrobię.
Mm, pewno?
Zostaw nogę.
Okej,
I tamtego teraz, nie wiem co mu jest. Poszedł w miejsce jedno. Piękny dziadzia, co nie? Widzicie go chyba. Na szczęście mam tutaj dużo amunicji.
अरे भाई चलना भाई नीचा नीचा नीचा।
I'm not speak you English. Dobra. Go away. Go. Yup. You go. Thanks.
Thank you, my brother.
Grand... You see grandma?
Brother.
You spierdalać, okej.
Sorry, Benny. A go, go, go. Jestem na
Okay. Uh, me go you. Yes. I speak English. O, teraz, a, teraz muszę przejść. Granaty, bierz granata. Samolot fajny. Ej, a co jest dziadkowi? Ty, Marianko, musi to... Oj, taśma, ja wiem, gdzie jest taśma.
Co to jest? Ale teraz kur... Od... Ach. Na.
Ale możesz to wyłączyć?
Nie on.
Granat! Weź!
Na.
Chodź, idziemy.
Na.
Nach, Niko.
I, I can't wyjść stąd. I can't. O, jakoś nie nie.
Na razie very good. Na razie very good. Łom! Jest łom. Ej, łom.
Nie. Jestem w dużym domu.
Ty, ta muzyka jest teraz głośniejsza. Tego radio to tutaj jest. Dziadek włączył muzykę. Czajcie?
Serio? O, czy ktoś mi pomoże? Nie.
Chodź do mnie! Taśma jest!
Ktoś mi pomoże?
Chodź! Halo, taśma jest! Już mam czas. Go mi. My. Go my.
Nie. Chodź, nie wiem.
Ty, dziadzia.
Start go.
Ty dziadzia goni? O, dziadzia cię goni?
Czekaj, czy ty masz...
Papa, dziadzia!
Idź do mnie. A chodź do mnie.
Kur...
Chodź do mnie. Come to me. Come to me. Co my? To my.
Gomę, gomę, gomę. Kuta. Ej, chodź, pokażę ci coś fajnego. Widzisz tego pajączka tutaj? Nie wiem, czy go widzisz. O, tutaj jest. Ty patrz, robisz tak. Ty go trafiasz oczywiście. Pajączku, gdzie ty idziesz? O, nie może. A tu dziadzia sobie leży, widzicie?
<laughs> Dziadzia śpi.
On tylko śpi.
Co masz? O, mięcho masz. Nie dałem mu mięcho, ja go zaraz postrzelę. W sumie na jego ostatnią chwilę możesz mu dać. Helikopterki! Panie, mamy wszystko do ucieczki z tego miejsca. A nie, jeszcze benzyny nie mamy.
I want help you.
Panie! Weź ten łom, ja idę do helikoptera.
I want help you.
Idę do helikoptera.
I, I, I don't speak English, widzowie.
Tutaj wrzucam rzeczy. I speak English. No, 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 no. No, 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 no.
Ech, nie dosięgam mojej piłki. To mi wreszcie pomoże.
No, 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 no. O, obronimy to, czemu by nie.
Jestem taki wielki jak głowa mojej matki.
Przejdziemy po łom. Czemu by nie? Oczywiście po łom idziemy z...
Help me.
Dziadek ma... Dziadek ma rewo... Dziadek ma tego, jak to się... Dziadek ma łom? Ja mam shotgun. Wygadałem. I teraz łom. Oczywiście muszę jeszcze... Muszę poczekać, aż dziadek się odrodzi, tylko zastrzelę. Będę bardziej pewny, że on się nie odrodzi. Ale my uciekamy helikopterem, co ty robisz?
O kurde, co ja...
Debil. Czekamy na dziadzie. Come be, dziadzia! Come be, come be.
Ko...
Come me, come on me, dziadzia, come on me.
Nie, nie, to niemożliwe.
Chodź, dziadzia. Ty, ej, what the fuck?
Nara.
Gdzie jest dziadek porzucił? Dziadek mnie porzucił, widzowie.
Hm. Na serio?
Dziadek mnie nie kocha. O, idzie dziadzia. Chyba dziadzia.
I, I can't help you. I, I can't.
Dziadzia! Come on be! Dobra, mam cię w dupie.
Come here! Come here!
Jak co, dziadzia? Jestem na górze.
Come here! Ty pindo!
Jestem na górze, dziadzia.
Noli, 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 bacon.
Chodź coś tu, dziadzia, jestem na górze.
Tak jest. Kto się w toaleta i życie tu?
Zbyt toalet, zbyt, zbyt.
Siema, siłeczko.
Oczywiście zamykamy te drzwi, żeby mnie dziadzia nie zobaczył. I tu mamy to. Nie wiem po co mi. Dzwon bije, czyli dziadzia idzie spać. A nie, bo dziadzia spał. Dobra. Bierzemy już shotgun. Czekamy na dziadzie. Czekajcie, widzowie. No moment, to i tak mówię. Czemu tata w ogóle nikt do mnie nie pisze? Czekajcie, widzowie, to...
Nie interesujcie się tym.
To nic takiego.
Kurde, no gdzie jest ten dziadek?
Idź pindo.
A z tego zastrzelić? Nie wiem, czy tam w ogóle gra. No gra. Gra, gra.
Gra, gra.
No bo w sumie dziad, dziadek mi nic nie upuścił. Dobra, czyli on gra.
O ty!
Halo, czekam na ciebie.
Nie no, ja do niego muszę dać bomby.
Halo, dziadek, ale proszę cię, już wyjdź z kryjówki.
Idź, Adzie.
Jezus Maria, panie, nie strasz mnie. Idź pierwszy.
Niam, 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 niam. Cheeseburger.
Czy goni cię dziadek? Nie goni cię dziadek. Dobra. Jezus Maria.
Goni cię dziadek?
A on se patrzy, tak, tak, ja musiałem go obronić jak zwykle, no bo czemu by nie, wiesz co, to się walnąć, upośledzony chamie. Ja cię bronię, a ty mnie...
Help me! Help me, please. Help me, please. Ale oh, help.
No ja widzę, nagram chyba drugi odcinek z tego, bo to będzie za długie. Nie wiem, czy w ogóle moje filmiki oglądacie. Nagram drugi odcinek, ja będę jeszcze raz pisał. Goodbye!